Ależ ja mam wielką przyjemność zabrać Was w podróż do absolutnie najpotężniejszego wodospadu Islandii, a podejrzewam, że i całej Europy, którym jest wodospad Dettifoss. Wśród specjalistów trwają dyskusje, czy jest to największy wodospad Islandii. Większość twierdzi, że tak, ja twierdzę, że nie. I tak się składa, że jest to przy okazji osiemnasty z czterdziestu dwóch punktów, które pokazuję moim turystom zwiedzającym ze mną Islandię w formule Ring Road, czyli wtedy, kiedy objeżdżamy całą wyspę dookoła. Co składa się na potęgę wodospadu Dettifoss? Na pewno ilość wody, która przelewa się przez ten wodospad co sekundę. Średnio jest to około dwustu metrów na sekundę. Wy rzadko zobaczycie tak mało tej wody. Dlaczego? Dlatego, że latem podczas roztopów lodowców wody jest więcej, więc wy z reguły zobaczycie jakieś trzysta pięćdziesiąt czterysta metrów na sekundę. Zimą to miejsce jest praktycznie niedostępne dla turystów przez absolutną większość czasu, więc zimowe ujęcia należą do rzadkości i najczęściej pochodzą z takich miesięcy jak maj, czerwiec albo październik. W szczytowych momentach przepływ przez wodospad potrafi mieć nawet siedemset metrów sześciennych na sekundę. I to, że w tych szczytowych momentach nie ma więcej niż siedemset metrów, bardzo rzadko się to zdarza, to jest właśnie przyczyna, dla której ja uważam, że największym wodospadem na Islandii powinno nazywać się Gullfoss, który średniorocznie ma oczywiście mniej wody niż Dettifoss, tutaj w pełni zgoda, natomiast w szczytowych momentach, kiedy się robi powódź lodowcowa, tamtej wody potrafi być znacznie więcej, nawet do dwóch tysięcy metrów sześciennych, ale zostawmy to taki spór, który praktycznie jest bez znaczenia. Dettifoss to bez wątpienia personalizacja brutalnej siły przyrody. Potęga to jest słowo, które ciśnie się na usta za każdym razem, kiedy oglądam ten wodospad. Nie jest to najwyższy wodospad Islandii, ma czterdzieści cztery metry wysokości, jego szerokość to około stu metrów. Wodospad znajduje się na rzece Jökulsá i jest również na terenie Parku Narodowego Vatnajökull. Kiedy ktoś pierwszy raz staje przy Dettifoss, to ma wrażenie, że stoi na Księżycu. Obraz jest nieprawdopodobnie księżycowy. Kanion Jökulsárgljúfur, przez który płynie rzeka Jökulsá, powstał w trakcie nieprawdopodobnie potężnych powodzi. Bazaltowe ściany, które zostały poddane erozji, to jeden z najbardziej charakterystycznych widoków dla Islandii Północnej. Zwróćcie też uwagę na to, że przy różnej pogodzie ten wodospad wygląda za każdym razem trochę inaczej. Każdy, kto tu przyjedzie, będzie miał dylemat, czy zaglądnąć na Dettifoss od strony zachodniej czy wschodniej. Od razu zaznaczam, że przy tak napiętym programie, który ja Wam proponuję, praktycznie nie ma możliwości, żeby zrobić dwie strony jednego dnia podczas jednej wyprawy. Istotna informacja, z tego samego parkingu zwiedzacie również wodospad Selfoss, z którego właśnie ujęcia w tej chwili widzicie. Dostęp do wodospadu Selfoss będziecie mieć bez względu na to, czy wybierzecie wariant wschodni czy zachodni.
jeśli chodzi o zwiedzanie Dettifoss. W skrócie, czym różnią się oba warianty? Jeśli chodzi o zachodni brzeg, łatwiejszy dojazd, tam dojedziecie asfaltem. Punkt widokowy można określić jako bardziej klasyczny, w każdym razie jest to bardziej dostępne miejsce. Jeśli chodzi o wschodnią część, będziecie tam zdecydowanie bliżej krawędzi samego wodospadu. Mocniej odczujecie siłę, gwałtowność, hałas, wszystko to, co składa się na potęgę. Jest to po prostu bardziej dzika strona wodospadu. Niestety droga jest fatalna, jeśli chodzi o dojazd na asfalt, tutaj nie liczcie. W związku z tym, jeśli ktoś postanowił <laughs> zaoszczędzić na wyborze samochodu i jedzie małym autem bez cztery na cztery na wschodni brzeg, proszę się nie pchać. Gdy ktoś pyta mnie o moje ulubione wodospady na Islandii, to ten znajduje się na drugim albo trzecim miejscu. Często dostaję pytanie, taki piękny? Ja odpowiadam nie, taki potężny i taki surowy. Z praktycznych informacji powinniście sobie przewidzieć około półtorej godziny na zwiedzanie tego miejsca. Nie liczcie na zrobienie jakichkolwiek zakupów czy przekąszenie czegoś, chociaż ostatnio jakieś food trucki tutaj się pojawiały, momentami przynajmniej. Całkiem niezła infrastruktura toaletowa. Z kanionu Ásbyrgi będziecie tu jechać trochę ponad pół godziny, natomiast stąd do kolejnego punktu, jakim jest kanion Studlagil, będziecie jechać około półtorej godziny. I tak to właśnie ten wodospad wykorzystano w scenie otwierającej film Prometeusz Ridleya Scotta.